Delikatny spacerek. Moi kochani, siódmego marca, czwartek. Spacerujemy po Sędziszowie. Ja sobie idę tutaj do Złotej Róży. To jest taki zajazd, w którym jest organizowany Dzień Kobiet właśnie dla kół gospodyń, dla kobiet e, sędziszowskich. No i właśnie na to spotkanie idę powolutku, powolutku, bo jeszcze trochę czasu mam, ale idę. Moi kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w czwartkowy dzień, popołudnie. Założyłam kaptur, nie mam czapki, nie chcę zepsuć sobie fryzury, ale i tak musiałam zarzucić, słuchajcie, kaptur, bo jest bardzo, bardzo, bardzo zimno. Nie wiem, co to za pogoda, ale słyszałam, że dzisiaj w Krakowie spadł śnieg. Ciekawe, czy to prawda? Pewnie tak, skoro jest tak mroźny wiatr, że marzną ręce, ale z czego ja się spodziewam? Jest marzec, wszystko może być. Może jeszcze w kwietniu być śniegi, w ogóle nikogo to nie będzie dziwić. Matko, jaka piękna pogoda, kochani, a ja w Sędziszowie. Dzisiaj jest sobota. Przyjechałam z dziewczynkami na angielski, <clears throat> bo tak jak wam wcześniej mówiłam, czasami się tak zamieniamy z mamami i zabieramy sobie nawzajem dzieci, żeby nie jeździć za każdym razem indywidualnie. Tutaj jest jakieś stare osiedle, chyba drewniane, nie za bardzo kojarzę. A ja mam godzinkę czasu dla siebie. Moi kochani, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w sobotę. Sobota w Sędziszowie targ. Mogłabym iść w sumie na ten targ, ale czy mam na tyle czasu, żeby tam zobaczyć, co się dzieje? Chciałam tutaj na dół zejść, na dworzec, do bankomatu, no ale nie da się, słuchajcie, są te roboty nowego parkingu i za bardzo stąd zejść nie można. Zobaczę, czy czasem tędy się nie przejdzie. <clears throat> Dobrze się ubrałam ciepło, bo mimo przepięknej pogody to jest chłodno. I taki zimny wiatr pociąga. Zejdziemy? Zejdziemy, słuchajcie, jest zejście bez problemu. Tutaj mogę sobie przejść. <sighs> Dotarłam na dworzec. Bank ma tutaj swój bankomat, więc wypłacę sobie pieniążki. Co prawda nie kartą, bo nie mam, ale mogę telefonem.
Kasa jest, można iść na targ, wiadomo, na targu nie zapłaci się kartą, a jakby mi się coś fajnego trafiło, może coś dla Ady, jakaś bluzeczka, getry, różnie to bywa, czasem coś fajnego jest, może się skuszę i coś kupię, a jak się mi nie spodoba, to oczywiście nie kupię, bez problemu, na spokojnie wykorzystam ten czas, że jest piękna pogoda i sobie po prostu pospaceruję. Nie mam dużo czasu, czterdzieści minut. Mam nadzieję, że się ogarnę w czasie. Już powolutku <clears throat> wychodzimy z targu. Kupiłam parę fajnych rzeczy, które Wam pokażę oczywiście w domu. Co było fajnego? No w sumie tak dla siebie to niekoniecznie. W związku z tym, że w najbliższą sobotę, nie, w najbliższą niedzielę, kochani, mamy osiemnastkę w rodzinie u mojej e, bratanicy Oliwci. E, będzie to msza, słuchajcie, w kościele. Będzie to również e, Taka, takie spotkanie, dzień dobry, takie spotkanie w lokalu oczywiście, w restauracji, obiad, tort, kawa, wiecie, jakaś tam zimna płyta, fajnie. Także niemniej jednak bardziej się jeszcze cieszę. Tym bardziej się cieszę, że przyjechał mój mąż i będziemy mogli na tą osiemnastkę iść razem, całą rodziną. W związku z tym też, słuchajcie, na tym targu wyhaczyłam dla Ady sukienkę. Nic nie mam takiego dla niej, słuchajcie, żeby ubrać. Raczej albo bardzo cieniutkie sukienki, albo takie bardzo świąteczne, czerwone. A to już tak nie za specjalnie pasuje. Jeśli chodzi o mnie, mam fajną sukienkę, którą kupiłam sobie na Dzień Kobiet, który zresztą jest dzisiaj wyjściowo, nawet wam nie opowiadałam wcześniej. Chyba mi po prostu uleciało z głowy. I słuchajcie, dzisiaj na ten Dzień Kobiet idę sobie w takiej pięknej, kobaltowej sukience, a dla Adusi wyhaczyłam właśnie taką różową, welurkową, fajną, która na pewno będzie jej jako blondynce na pewno pasować. Nie zapłaciłam dużo za tą sukienkę, chyba sześćdziesiąt złotych, także nie jakieś duże pieniądze, a będzie fajna, taka ładna, nowa. No i wiadomo, Ada się będzie cieszyć. Jeśli chodzi o Agatkę, no to ona, słuchajcie, dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia jeden, sorry. Ubiera się sama, sama zarabia na siebie. Jak jest tylko taka potrzeba, no to wiadomo, wesprę ją finansowo, ale na chwilę obecną nie potrzebuję, więc... Yy, yy, bo często mi zadajecie takie pytanie, czemu ja Agatce nic nie kupuję. Kupuję, a jeśli nie kupuję, to dlatego, że ona nie chce. Że ona woli sama sobie kupić, że jej odpowiada coś innego, że ona ma własny gust i chce sama decydować o tym, jak wygląda jej garderoba, kosmetyki czy biżuteria. I to wcale nie jest, słuchajcie, takie proste, bo już widzę, że Ada zaczyna kręcić nosem na to, co kupię, że na przykład chciałaby coś innego, albo yy, nie ten kolor, albo nie ten fason, więc tak jak widzicie, z biegiem czasu ten yy, charakter, wyczucie smaku się kształtuje u takiego młodego człowieka i ciężko jest, słuchajcie, narzucić własne zdanie, własny gust i własne przekonania takim młodym ludziom. No dobrze, kochani, zmęczyłam się, ręka mnie boli, no bo trzymam telefon u góry. Piękna pogoda, nawdychałam się, słuchajcie. Jeśli chodzi o moją wysypkę, to, to powietrze takie chłodne bardzo dobrze zrobiło, bo prawie już nic nie czuję na buzi.
Oczywiście nadal smaruję się protopikiem, protopik, tak się to nazywa. Usiadłam na koszu. Słuchajcie, smaruję tym protopikiem, cały tydzień mnie to piecze, ale z każdym dniem coraz mniej, więc tak jak piszę na ulotce, pierwszy tydzień jest najgorszy, później e, organizm przyzwyczaja się właśnie do tej maści i już jest wszystko ok. I mam nadzieję, że będzie z każdym dniem coraz lepiej. Wow, jak się zmęczyłam, słuchajcie, idziemy na chwilę pod auto, wrzucę sobie te zakupy i zobaczcie, nic nie kupowałam spożywczego, żadnych owoców, warzyw, wszystko mam. Wczoraj zrobiłam zakupy w warzywniaku i wszystkie te owoce mam jakieś i sałata jest, pomidorki, ogórki, no i też jabłuszka, banany. Nawet kupiłam sobie, słuchajcie, mleko nie sojowe, owsiane, z którego mam zamiar zrobić, spróbować zrobić może jakieś naleśniczki albo yy, po prostu koktajl banan, kiwi i to mleko owsiane dla siebie. Yy, no i też, słuchajcie, mam wyniki z alergiczne, z panelu pediatrycznego alergicznego, tam jest trzydzieści alergenów. Yy, I słuchajcie, wyniki są następujące. Wychodzi na to, jak dobrze rozumiem i dobrze odczytuję te wyniki, że ja tej alergii nie mam. Jeśli mam cokolwiek, a bardzo niski poziom, bo na poziomie zero, ale jednak coś tam jest, to wychodzi mi na pyłki brzozy, na pyłki bylicy. Wychodzi też mi jakaś tam reakcja na marchewkę. To było dla mnie największe zaskoczenie. Wyszło mi też, kochani, na soję. Coś tam właśnie podwyższone. I jeszcze, co mnie zdziwiło... Aha, nie, nie zdziwiło mnie, roztocza, no to kurz. I też była jeszcze jedna rzecz, taka dziwna. Kurz. Cholera, co to było? Marchewka, ta marchewka najbardziej mnie zaskoczyła, słuchajcie. Soja, pyłki. No i w sumie tyle. E, najbardziej się obawiałam, że mogę mieć e, nietolerancję e, nabiału, e, który uwielbiam. Najbardziej się obawiałam, słuchajcie, że nie będę mogła jeść jajko, e, jajek, e, które też uwielbiam. E, no i słuchajcie, kurczak, e, jakieś tam mięsko drobiu, e, czy jest taki, taka odmiana w mleku, w nabiale, kazeina, i też na nią nie jestem uczulona. Właśnie fajnie, że w tym panelu również to oznaczenie było, bo w ten sposób wiem, że mi to nie szkodzi. Niemniej jednak, słuchajcie, stwierdziłam, że naprawdę sporo ograniczę ten nabiał i mleko, no wiadomo, mleko i te przetwory, że nie będę aż tak bardzo przesadzać, bo wiadomo, że może ja tej alergii nie mam, ale żeby też nie przeginać w drugą stronę, że jem na potęgę wszystko, co tam mi się nawinie z tego nabiału. Trzeba uważać, trzeba troszeczkę się ograniczyć.
Mm, może faktycznie mm, będę zwracać uwagę na to, co jem, żeby to też nie było jakoś bardzo przetworzone. No wiadomo, słuchajcie, w każdej rodzinie jest jednakowo. Każdy się karmi i kupuje jedzenie takie, jak mu odpowiada. E, też dziwią mnie takie komentarze, że ktoś mi narzuca, co ja mam jeść, co mam kupować, e, że to jest w ogóle totalnie niezdrowe. To znaczy, że dziewięćdziesiąt procent Polaków je niezdrowo, bo wszystko to, co jest w tych supermarketach, to wszystko ląduje w koszykach Polaków i co oni też się mylą. Wiecie, e, nie narzucajmy sobie, słuchajcie, aż tak bardzo. Wiadomo, można coś zasugerować, ale nie narzucajmy sobie, że ja, słuchajcie, nie wymagajcie ode mnie, że ja wszystko rzucę, słuchajcie, i nagle będę się odżywać, odżywiać bio, eko, bo mnie najzwyczajniej w świecie na to nie stać. Wszystkie te produkty są bardzo drogie. Oczywiście, jeśli jestem w stanie sobie coś wyhodować na własnym podwórku, to to robię. Mam własne jajka, mam własne, własną marchewkę, pietruszkę, pomidory w sezonie i ogórki. Ale jak nie ma sezonu, słuchajcie, to ja nie, nie wiem, no ja nie będę po prostu nie kupować, tylko dlatego, że tego nie ma. W związku z tym, słuchajcie, no wiadomo, że ja zwrócę uwagę na to, co jem, ale też no nie popadajmy. W związku z tym, słuchajcie, kochani, nie po-, ja nie mam zamiaru popadać ze skrajności w skrajność, że nagle przestanę wszystko kupować i nie wiem, zamienię swoje żywienie w jakiś koszmar, bo nie będę wiedziała, od czego zacząć, co kupować i w ogóle, czy mnie na to w ogóle stać. Ja podziwiam takie osoby, które naprawdę się bardzo zdrowo odżywiają, mają na to czas. Podziwiam osoby, które zrezygnowały z cukru, słodyczy i wszystkiego, ale ja nie mam zamiaru z wszystkiego rezygnować, tylko dlatego, że um, tak wszyscy uważają, że jest to zdrowe. Słuchajcie, no takie życie. I jeśli mam ochotę, to kupię. Jeśli nie mam ochoty, to nie kupię i cześć. I mm, ciężko się tego słucha, słuchajcie, takiej oceny, bo mm, widzę również po znajomych, po rodzinie, po ludziach w sklepach, co kupują. Widzę, w co wkładają do koszyków i totalnie mój koszyk nie różni się niczym od ich koszyków, więc mm, to takie trochę słabe, wiecie? E, jeśli stwierdzę, że mnie na to stać i będę miała ochotę tak się żywić, to tak zrobię. A jeśli nie będę miała ochoty, to tak nie zrobię. No dobrze, kochani. Godzina osiemnasta. Za równą godzinę zaczyna się impreza. Słuchajcie, przygotowałam sobie sukienunię, taką z długim rękawkiem. Ona z tyłu ma guziczki i też taki dekolt. Kupiłam ją w sklepie Candy T M. Candy T M. Zaraz sobie ją powiesimy, słuchajcie. A kolor taki <clears throat> Kobaltowy i powiem Wam szczerze, że ja bardzo lubię się w tym kolorze. Do tego włożę sobie jakieś fajne kolczyki i w sumie butki na obcasie, będzie ok. Miałam Wam też pokazać, co kupiłam Adusi. Dzisiaj, kochani, kupiłam Adusi przepiękną sukienkę. Zobaczcie, jaka śliczna, welurkowa, ale cienki welurek to jest. Bardzo ładna, na tą imprezę osiemnastkową będzie świetna. Słuchajcie, i ona naprawdę nie była droga, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Kupiłam też prześliczną bluzę z kodem kreskowym, taka cienka już na wiosnę, więc do szkoły, żeby też nie za gorąco, żeby nie welurowa, było ok. Czy jeszcze coś kupiłam dzisiaj? Kupiłam fajne spodnie, zaraz Wam pokażę. I te spodnie kupiłam dla Ady takie do szkoły. Niby to jeansowe, a jednak takie jakby leginsiki. Mięciutki jeansik, e, fajne w rozmiarze tym co ostatnio, czyli metr czterdzieści sześć. E, mam nadzieję, że będzie z nich zadowolona. Słuchajcie. I jeszcze kupiłam czapeczkę, taką też cienką wiosenną, ale, e, ale tutaj nie mam, mam na dole, e, no bo wiadomo, będzie za chwilę używać, to będzie tam, gdzie jest e, ganeczek, czyli wszystkie czapki, kurtki, no i ta moja sukienka. Gdzieś w oddali słychać pralkę i suszarkę. Mam tego prania sporo dzisiaj, ale też słuchajcie, za jakieś pół godzinki muszę wyjść. Tutaj będę smarować się, słuchajcie, maściami. Za bardzo nie mogę zrobić makijażu na dzień, dzień dzisiejszy. Jedyne co, skupię się na oczach, kolczyki i myślę, że to wystarczy, słuchajcie. Ada zostaje z tatą, jest też Agatka, więc mogę na spokojnie sobie iść na tą imprezę i nie myśleć, nie mieć na głowie czegoś takiego, takiego obciążenia, że o matko, bo tam Ada w domu jest i nie wiadomo, jak tam się wszystko układa. Nie, układać się będzie wszystko po mojej myśli. Słuchajcie, e, ostatnio sobie kupiłam ten krem e, CeraVe e, z polecenia mojej koleżanki i on jest bardzo fajny, bardzo mi nawilża moją skórę na buzi i tak koi, naprawdę e, bardzo dobry, chociaż drogi, bo ponad pięćdziesiąt złotych. Ale wiecie, jak się ma takie problemy ze skórą jak ja, na chwilę obecną e, łapę się każdej, słuchajcie, e, podpowiedzi, każdej sugestii i próbuję wszystkiego, co mi pomoże. No a na ten moment ten krem naprawdę fajnie e, koi, łagodzi. E, w międzyczasie, gdy stosuję tego Protopika, e, bo Protopik na, na zmianę, a natomiast jak miną tylko dwie godziny, mogę czymś posmarować całą buzię, a ta buzia po tym Protopiku jest taka bolesna. I ten krem mi fajnie w tym pomaga, słuchajcie, w tym łagodzeniu tych objawów po maści, pomaściowych. No dobrze, kochani, nie mam dużo czasu. Biorę się za makijaż, założę sukienkę Rajstopki już mam na sobie, butki wyczyścić i można iść na imprezę. Na dzisiaj to koniec. Bardzo dziękuję Wam za wszystkich, za, bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. No i oczywiście do zobaczenia pewnie jutro.